Cześć, witam w kolejnym odcinku Amatorskiej Strefy ASG. Jestem Sławek, jak ktoś jeszcze mnie nie oglądał, zapraszam na poprzednie odcinki, tam jest dużo fajnych gadżetów, dużo replik, może macie ochotę. A w dzisiejszym odcinku kolejna replika. Ta replika jest troszeczkę takim zaskoczeniem dla mnie, bo nie pomyślałbym, żeby tą replikę testować, ale pożyczył mi ją Maciek. Maciek kupił tą replikę dla syna. Syn chwilę się pobawił, się znudził i tym oto sposobem trafiła ona do mnie. Jest to replika budżetowa i sam jestem ciekawy jestem zasięgu tej repliki, ale to wszystko oczywiście sprawdzimy w odcinku, więc jeśli macie ochotę zobaczyć, porównać i się zastanowić, czy warto ją kupić, zapraszam na odcinek. Ale zanim zaczniemy już recenzję samej repliki, oczywiście wielkie dzięki za łapki w górę, wielkie dzięki za suby, wielkie dzięki, że jesteście ze mną. Mam nadzieję, że ze mną zostaniecie i będziecie śledzić moje postępy na kanale i mam nadzieję, że odcinki będą was zaciekawią. W dzisiejszym odcinku replika firmy Spartac. W takim pięknym oto pudełku. Bardzo fajna. Nie wiem, tak chyba zrobię to klasycznie, czyli zmienię układ kamery i pokażę Wam taki szybki unboxing, a potem lecimy do lasu i zobaczymy, jak to strzela. Pełna nazwa tej repliki to Spartac M4 cqb, czyli jak sama nazwa wskazuje, trochę jest przeznaczony do CQB, chociaż nie rozumiem czemu, ale tak producent ją opisał. Więc otwieramy. I teraz tak, manual, czyli klasycznie można sobie tutaj obejrzeć, jak ktoś naprawdę jest, nigdy wcześniej nie miał repliki, to można sobie to poczytać. Jak dla kogoś mówię, kto nigdy nie miał do czynienia, to tak. W komplecie jest wycior, też klasycznie. Do tego plakacik. Tutaj kolega Maciek nie skorzystał, nie powiesił sobie na ścianie, ale bardzo tak jak tutaj wygląda. I można sobie powiesić, wiecie, ja mam powieszone. I teraz tak, tu mam niestety problem, bo nie mam tej informacji, a ja nie miałem nigdy takiej repliki. Tutaj Maciek ma dołożoną baterię i teraz nie wiem, czy ta bateria była do tej repliki, czy on dokupił tą baterię. Teraz nie będę wam kłamał. Do tego jest ładowareczka, więc to nie jest ta mikroprocesorowa ładowarka, tylko po prostu zwykła. Na temat baterii powiem później trochę więcej jeszcze. Magazynek high cap.
Klasyczny, metalowy high capik. Także przynajmniej tak powiedział mi Maciek, że był w komplecie high cap i tyle. No i sama replika. Zapakowana, zakurzona. Ja jeszcze nie miałem okazji z niej strzelać, ale oczywiście ją przetestuję dla Was. I wyciągamy replikę. No i mamy piękną replikę od Spartaka M4 cqb. Cała replika, albo większość przynajmniej tej repliki, jest zrobiona z tworzywa sztucznego. Tutaj naprawdę nie wyczuwam nigdzie żadnego metalu. Może, o, no dobra, tutaj to jest metalowy na bank. Pewnie piny, nawet spustów, wszystko jest plastikowe, pewnie oprócz lufy i komory hop-up i nie wiem czego tu jeszcze może być i jakiś wzmocnień, ale tak ogólnie cała jest plastikowa. Co jeszcze? Czy ona ma luzy? Zobaczcie, że replika za połowę tego, co kosztuje na przykład specna, ta tutaj na kolbie nie ma luzów, jest lepiej spasowana. Więc to fajne. Tutaj jest luz troszeczkę, ale niewielki. Jak to się trzyma w ręku, to nie wiem, czy słyszycie, ale po prostu tak strzela plastik. Niby nie ma luzów, ale czuć, że to nie jest replika no jakiejś średniej półki, bym nawet powiedział. Ale producent, uważajcie, przewiduje, że to wychodząc z fabryki ma 410 FPS-ów. Przy kulkach oczywiście 0,20. Co jeszcze? Posiada u góry, ma szyny RIS z trzech stron, bo tu można pozdejmować te zaczepy. To jest ozdobne, więc latareczka czy kolimatorek. No chociaż tak tutaj właśnie w tej replice jest to, że tu jest założony ten uchwyt, za który można to nosić. To jest, ona jest naprawdę lekka. Co jeszcze? Rozkładana kolba. O, 2, 3, 4 pozycje. Posiada również oryginalnie uchwyt na pasek nośny. Widzicie? Widzicie tutaj, nie? Także jest, to jest jakiś mały plus. Komora hop-up. Jest klasyczna komora hop-up, tu nie jest rotacyjna komora, tylko zwykła, ale jest. I tyle. Bolt catch nie działa. O, tutaj wiecie, nie ma o czym mówić. Selektor ognia.
Nawet całkiem taki wyczuwalny. Nie lata. Nie, chociaż tak mówię, ta replika nie jest zbyt mocno łachana. Zresztą to po niej widać, ona jest zakurzona. Leżała długo w pudełku. I teraz ja z niej postrzelam. Mam nadzieję, że jest sprawna i wszystko w niej działa, bo przecież nie próbowałem. Przynajmniej jest okazja, jest wymówka, żeby iść do lasu na kilka godzin. Przedni uchwyt na pasek też jest, więc też plus. Plastikowy, bo plastikowy, ale jest. Przyrządy celownicze są. Jest muszka, jest szczerbinka, więc na początek replika kosztuje, no, wiecie jak to jest, ja to dzisiaj nagrywam, a jutro będzie inna cena, ale powiedzmy w granicach około 400 zł. Więc to jest taka replika, bym powiedział, dla początkującego lub jeśli ktoś chce postrzelać sobie w ogrodzie do puszek, to to w zupełności, myślę, wystarczy. Żeby tej pierwszej części już nie przedłużać, replikę Wam opisałem. W sumie te parę gadżetów, w której można o niej powiedzieć. I co? Lecimy do lasu, postrzelamy, zmierzymy FPS-y, zobaczymy na dwóch, trzech rodzajach kulek i zobaczymy, czy faktycznie na początek jest to dobra replika. Więc jeśli macie ochotę, jedziemy do lasu i bach! I tym oto szybkim sposobem jesteśmy w lesie. Z nami replika M4. I co? Przygotujemy sobie cel i sprawdzamy zasięg i magazynki, kulki i sprawdzimy oczywiście, ile ona ma FPS-ów. Chrono jest ustawione na kulki 0,20. Stanę trochę z boku, żebyście lepiej to widzieli. Próbujemy kulki 0,20. Jak widzieliście, nie wiem skąd producent podaje 400. Według tego, co mi pokazuje, około 350 FPS-ów i 360, ale jakby powtarzalność jest, wydaje mi się, na około 350, więc może producent podaje przy większej sprężynie do tych 400 FPS-ów dojdzie. Chociaż przy tak plastikowej replice nie próbowałbym chyba wkładać jakiejś sprężyny 140. Chyba bym się o to po prostu bał. Więc to faktycznie jest replika po prostu do CQB, idealnie się do tego nadaje. Dobra, sprawdźmy teraz zasięg. Jest ze mną Marcin. Jak zwykle pocelujemy, poustawimy cele, zobaczymy, jaki to ma jakiś realny zasięg. Więc jeśli jesteście ciekawi, jedziemy dalej. Już żeśmy potestowali.
I tak, na magazynkach od Specny, od tych najnowszych, od Edge'a, w ogóle nie wchodzi. Tu mam magazynek od Cymy, bezproblemowo wchodzi, można z niego strzelać bez problemu. I tu mam trzeci magazynek i to jest magazynek od Specny i ten magazynek też pasuje i też podaje, co zresztą za chwilę zobaczycie. One są oczywiście przeze mnie pomalowane, prawie się nie różnią, ale to są jednak zupełnie inne magazynki. I kulki 0,20. Próbowałem ustawić tutaj hopa i celownik, <clears throat> ale niestety ten hop się tutaj jest bardzo trudno go ustawić, więc zobaczymy na tyle, ile się moje możliwości pozwoliły, na tyle ustawiłem i sprawdzimy odległość. Strzelamy dzisiaj do plecaka. Mam nadzieję, że to będzie widać i słychać. Niestety zapomniałem drugiej kamery i dzisiaj będzie troszeczkę inaczej. I pierwsza odległość 15 kroków, tam stoi plecak i będziemy strzelać chyba do plecaka. A może do mnie? Zobaczymy. Jesteście ciekawi? Jedziemy dalej. Słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Tutaj jest włożona bateria 7.4. Strzelę serię na baterię 7.4, a potem zmienię baterię na 11. Zobaczycie, jaka jest różnica. Bateria 7.4, teraz 11. Przed chwilą była bateria 7.4, włożyłem baterię 11, lipo od siebie. Ładuję magazynek i teraz posłuchajcie, jaka jest różnica. To jest ogromna różnica. Przynajmniej ja tak uważam. Nie ma czego porównywać, więc jeśli ktoś kupuje już taką replikę, to tylko z porządną 11 baterią. Ja tu zrobię takie szybkie przejście, żebyście to mogli lepiej usłyszeć, nie? Na baterii 7.4 i na baterii 11, nie? Słuchajcie, 15 kroków, strzelamy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie będę więcej strzelał, 15 kroków to w ogóle bez problemów, ale 15 kroków to jest z pistoletu. Jedziemy 25 kroków.
I wiecie co, <laughs> się tu śmiejemy z Marcinem, bo tak jest, bardzo ją podkręca kulkę i 25 kroków. I już kombinuję, jakbym nie chciał tutaj już wyregulować, to ta kulka i tak mi idzie do góry, i tak mi ucieka do góry. No w żaden sposób nie mogę już tego sobie poradzić. Więc 25 kroków to jest po prostu maks i ja tego nie umiem już wyregulować. Już kombinowałem we wszystkie strony. Podejrzewam, że po prostu trzeba było tu wymienić komorę hop-up z lufą i może wtedy to coś by pomogło, bo tak to nie wiem, albo trafiliśmy na jakąś pechową replikę, chociaż mówię, ona nie ma zbyt dużego przebiegu i tyle nam z tego wyszło. Szybkie podsumowanie. Jak widzieliście, magazynki pasują. Oryginalny oczywiście też pasuje. Ja go zapomniałem zabrać, ale pasuje. Pasuje jest od Specny, pasuje od Cymy. Także tyle. Zasięg tej repliki myślę, że do 30 metrów to jest maks, co można do 30 kroków, co można z tego wyciągnąć. Nie oszukujmy się, czyli to jest po prostu replika naprawdę do CQB albo do strzelania do puszek. Inaczej ja tego nie widzę, po prostu. Także na dziś to tyle. Wielkie dzięki, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że posililiście się razem z nami z tej repliki. Replika naprawdę dla początkujących, na początek można od tego zacząć, jest tania i tania w utrzymaniu. Więc to tyle. Wielkie dzięki, że byliście ze mną. Jak możecie, zostawcie łapkę w górę. Jak możecie, subskrybujcie. Na dziś to tyle. Wielkie dzięki, że byliście z nami. Cześć.